Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na scenie Future Cooperation podczas tegorocznego szczytu klimatycznego TOGETAIR. Nasza inicjatywa łączy rząd, samorządy, naukę, biznes oraz N G Osy we wspólnej rozmowie i działaniu na rzecz klimatu i zrównoważonego rozwoju. Już za chwileczkę na tej scenie będziemy mogli gościć wyjątkowe osoby, współorganizatora szczytu klimatycznego Artura Becka oraz pana Adama Struzika, marszałka województwa mazowieckiego, którzy oficjalnie otworzą nasze wydarzenie na tej scenie. Ale nim to nastąpi, przypomnę Państwu, że całość naszego szczytu klimatycznego możecie Państwo śledzić na bieżąco na portalach naszych partnerów medialnych Wirtualnej Polski, Interii, Polska Press, Dziennik Gazeta Prawna oraz Radia Z. I skoro te informacje już mamy za sobą, w takim razie mogę oddać głos i tę scenę organizatorowi szczytu klimatycznego, Artur Beck. Wielkie brawa.
Szanowni Państwo, niezmiernie miło nam, jest to już nasza szósta edycja. Chciałbym powiedzieć trochę o liczbach. Mamy zarejestrowanych ponad dwa tysiące uczestników. Cieszymy się z mediów, które tak szeroko są z nami. W zeszłym roku mieliśmy dziesięć milionów otwartych streamów, ale to dzięki mediom, bo to właśnie Polsat News, Interia, Wirtualna Polska, Polska Press, Radio Z i wszystkie też tematyczne portale są z nami. My ich prosimy o to, żeby streamowali wszystkie panele i oni to robią. Bardzo wam za to dziękujemy. Cieszymy się, że jest ponad dwieście dziennikarzy z nami, bo tematy związane z dążeniem do zeroemisyjności są ważne. My zaczynaliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku i głównym tematem była walka o czyste powietrze, była walka o to, żeby pozbyć się kopciuchów. Ale w dzisiejszych czasach, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mówimy szerzej. Mówimy o bezpieczeństwie energetycznym, mówimy o S M R-ach, mówimy o atomie. Coś, co było w dwa tysiące dwudziestym roku no taką przyszłością, która się ledwie pojawiała, dzisiaj jest faktem. My jako naród, my jako państwo musimy faktycznie dbać o to bezpieczeństwo energetyczne, dbać o rozwój, bo bezpieczeństwo energetyczne i tania energia pozwoli naszej gospodarce być konkurencyjną. Cieszymy się, że też otworzył dzisiaj ambasador Szwecji to wydarzenie. Mamy wiele spółek właśnie ze Skandynawii, z Niemiec, z Francji. My musimy łączyć, my musimy łączyć tą technologię, musimy łączyć nasze siły, żebyśmy byli konkurencyjni, ale też żebyśmy odstraszali. Ale to tyle ze strony organizatorów. Przekazujemy głos naszym godnym tutaj partnerom.
Artur Beck, wielkie brawa, serdecznie dziękujemy. I teraz na scenę zapraszam pana Adama Struzika, marszałka województwa mazowieckiego.
Dzień dobry. <clears throat> Witam Państwa serdecznie. Przypadł mi zaszczyt otwarcia tej, tej sceny. Współpraca przyszłości, czy przyszłościowa współpraca, jakbyśmy to nie tłumaczyli, to rzecz chyba fundamentalna, jeżeli chodzi o te wyzwania, o których pan prezes tutaj powiedział. To znaczy, myślę, że w żadnym innym obszarze aktywności gospodarczej, społecznej, tak jak w tych poradzeniu sobie z wyzwaniami klimatycznymi, z wyzwaniami ekologicznymi, ta współpraca jest niezbędna. Nie da się zrobić nawet najbardziej ambitnych, czy zrealizować nawet najbardziej ambitnych celów globalnych, jeśli mamy na uwadze globalne ocieplenie czy te zjawiska przyrodnicze, bez współpracy z obywatelami, z indywidualnym człowiekiem, bo to od świadomości indywidualnego obywatela zaczyna się to wszystko. Zaczyna się od tego, czy uczymy młode pokolenie szacunku dla natury, szacunku dla planety, szacunku dla czystości otoczenia, w którym żyjemy i też umiejętnego korzystania z zasobów, czy też tego nie robimy. Ciągle są przecież ludzie, którzy uważają, to wydawać by się mogło ludzie wykształceni, którzy uważają, że mm, zmiany klimatyczne to jakaś tylko wymysł ekologów czy części, części społeczeństwa, a przecież widzimy, jak na naszych oczach rzeczywiście pojawiają się tragiczne zjawiska. Ja będę oczywiście w tym panelu, który za chwilę odbędzie się, będę mówił o tym poziomie regionalnym. Zresztą taki jest tytuł tego panelu. Chodzi o strategiczne inwestycje w regionach. Szanowni Państwo, regiony są dzisiaj podstawy rozwoju Unii Europejskiej. To właśnie na poziomie regionalnym budowane są strategie rozwoju, zawiązywane są kooperacje. To na poziomie regionalnym często jest znaczące wykorzystanie również środków europejskich w ramach polityki spójności, ale też w ramach innych, innych polityk, chociażby wspólnej polityki rolnej, która zawiera też ważny element dotyczący czystości gleb na przykład, czy nowoczesnych technologii wykorzystywanych w rolnictwie. Poziom regionalny, jeśli chodzi o Polskę, to jest rola samorządów regionalnych, rola samorządów wojewódzkich. Warto sobie uświadomić, że w ramach polityki spójności czterdzieści cztery procent środków jest wydatkowanych właśnie na poziomie samorządów regionalnych, które pełnią rolę instytucji zarządzających. W przypadku Mazowsza to jest niebagatelna kwota dwa miliardy sto milionów euro do wydatkowania w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego, tak naprawdę do końca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. A w tych pieniądzach blisko czterdzieści procent jest właśnie poświęcone temu zazielenieniu, czy zielonemu Mazowszu, czy zielonej Europie. To właśnie tam są pieniądze wsparcia dla odnawialnych źródeł energii, dla podniesienia efektywności energetycznej, dla różnego rodzaju przedsięwzięć dotyczących gospodarki w obiegu zamkniętym, ale też bioróżnorodności, więc wszystko to, co nas interesuje. Też na poziomie wojewódzkim my budujemy różnego rodzaju programy ze środków własnych, nie tylko europejskich. Takim przykładem może być program dla społeczności energetycznych, który wkrótce ogłosimy i nabór się odbędzie. A ten program będzie dotyczył wsparcia dla właśnie powstawania społeczności energetycznych w ramach tej transformacji energetycznej. Mam tutaj na myśli spółdzielnie energetyczne czy klastry energetyczne. Klastry energetyczne to jest olbrzymie pole do działania chociażby firm i przedsiębiorstw, które mogą się łączyć po to, żeby wytwarzać energię. Tutaj pan prezes powiedział o tym, że konkurencyjność zależy od cen energii. Ale proszę państwa, od cen energii zależy też nasz dobrobyt, bo dzisiaj jednym z takich no, obciążających bardzo naszych obywateli elementów jest, są właśnie koszty ogrzania mieszkań czy koszty energii elektrycznej. Nawet w skali europejskiej musicie państwo wiedzieć, że około pięć procent, czyli około dwudziestu milionów obywateli Unii Europejskiej cierpi z powodu ubóstwa energetycznego. Ubóstwo energetyczne to jest zjawisko polegające na tym, że rodzinę czy obywatela nie stać na ogrzanie mieszkania czy zapłacenia za energię elektryczną, albo pochłania to znaczny poziom jego dochodów, nawet w krajach starej Unii. Więc jest przed nami wiele wyzwań i myślę, że to, że wspólnie zastanawiamy się, jak zintegrować działanie, jak połączyć rolę przedsiębiorców kapitału prywatnego z kapitałem publicznym, tym pochodzącym chociażby z budżetów samorządów gminnych, powiatowych, samorządów wojewódzkich, jak to połączyć z programami krajowymi i wreszcie jak to połączyć ze środkami unijnymi, europejskimi, która Polska jest największym beneficjentem zarówno w ramach polityki spójności, jak i w ramach wspólnej polityki rolnej. Jednym słowem bardzo się cieszę, że mogę ten, tę scenę otworzyć. No i życzę kreatywnego, kreatywnej wymiany poglądów. Życzę, żebyśmy wyszli z tej naszej konferencji po pierwsze ubogaceni, a po drugie zintegrowani. Dziękuję bardzo.
Pan marszałek Adam Struzik, bardzo serdecznie dziękujemy za te słowa otwierające naszą scenę Future Cooperation, a także za zdradzenie, jakimi tematami między innymi będziemy się zajmować przez najbliższą godzinę. Już teraz bardzo serdecznie zapraszam Państwa na pierwszą z debat. Przez plus minus właśnie godzinę będziemy rozmawiać o tym, jak budować silny i niezależny kapitał lokalny, mając na względzie wyzwania klimatyczne. Rozmowy z ekspertami z samorządów, biznesu oraz instytucji badawczych będą odbywały się pod przewodnictwem Grzegorza Gajdy z Polska Press. Zapraszam serdecznie.
In a world of seismic change, will your business shape the future or be shaped by it? How will we capture the imagination of tomorrow's consumers and overcome operational constraints to focus on future growth? How will we harness technology and A I to shape the way we live our lives? And how will we balance environmental responsibility with economic prosperity? With E Y's full spectrum of services across sectors, we're all in to shape the future with confidence.